Cześć! W tym odcinku przedstawię Ci sześć interesujących zapachów, które warto mieć w swojej kolekcji wiosną i latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zimą nosiłeś pewnie cięższe, cieplejsze zapachy, ale gdy tylko temperatura wzrasta i wychodzisz na słońce, chcesz pachnieć czymś lżejszym, świeżym i dynamicznym. Dni są dłuższe, więc te zapachy, letnie zapachy nawet wieczorami sprawdzają się dobrze. Większość zapachów na cieplejsze pory roku są zapachami cytrusowymi lub mają jakieś nuty morskie. Mają dać wrażenie, jakbyś właśnie wyszedł z morza na włoskiej rywierze i sięgnął na przykład po wodę z lodem i cytryną, a może nawet po schłodzonego aperola. Ja nazywam się Michał Gronowski i przedstawię Ci sześć interesujących zapachów, które polecam na wiosnę i lato dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wszystkie te zapachy kupisz pod linkami zawartymi w opisie do tego filmu. Robiąc zakupy w ten sposób, wspierasz rozwój tego kanału. Ciebie to nic nie kosztuje, a ja otrzymuję niewielki procent od Twoich zakupów. Ja sam zaopatruję się w tym sklepie, więc nie musisz się niczego obawiać. Przejdźmy jednak do konkretów. Pierwszym zapachem będzie Montale Soleil de Capri. No i jest to taki dosyć nietypowy zapach dla Montale. To woda perfumowana unisex o nutach kwiatowych i owocowych, silnym akcentem cytrusów. No, nietypowy zapach dla Montale, który w swojej ofercie ma zdecydowanie więcej ciężkich, takich bardzo intensywnych, drzewnych lub orientalnych zapachów. Ten jest dynamiczny, pozytywny i zmysłowy. Przywodzi na myśl owocowy koktajl, którym odświeżasz się w jakimś nadmorskim kurorcie. Cytrus dość szybko się ulatnia, no jak to cytrusy mają do siebie, i pałeczkę przejmuje kumkwat. Po wyschnięciu czuć dużo słodsze klimaty, kremowe, a nawet kwiatowe. Zapach staje się wtedy delikatniejszy. Ten bardzo unikatowy cytrusowy zapach to nie jest jeszcze jeden klon typowych cytrusowych letnich zapachów, których pełno na rynku. Nadaje się na co dzień, na plażę. Idealny wakacyjny zapach na dzienne okazje.
Drugi zapach to Creed Neroli Sauvage. Osoby zainteresowane perfumami na pewno znają markę Creed, która wciąż używa pradawnej techniki przetwarzania rzadkich składników wybranych do produkcji swoich perfum. Neroli to po prostu kwiat gorzkiej pomarańczy. Nazwa pochodzi od siedemnastowiecznej włoskiej księżnej, która spopularyzowała ten aromat. Sauvage natomiast oznacza po prostu dzipi, dziki. Zapach ten wyróżnia się nutami głowy bergamotki i grejpfruta, nutami serca kwiatu gorzkiej pomarańczy i cytrusowymi. A baza to ambra. To bardzo uniwersalny zapach, który nawet nada się na bardziej formalne okazje. Dobrze pachnie zarówno na mężczyznach, jak i kobietach. Jest to typowy letni zapach, który z powodzeniem może być noszony do pracy, po pracy, na wycieczkę nad morze, a nawet na kolację przy świecach. Trzecim zapachem natomiast jest Armaf Club de Nuit Man Intense. No nie wiem, czy dobrze powiedziałem tą nazwę, ale no nie ma to znaczenia. Link znajdziecie w opisie i sami zdecydujecie, jak źle ją wypowiedziałem. To bardzo męski zapach, który docenią fani Creed Aventus. Pachnie na początku czarną porzeczką, pomarańczą i ananasem. Później zaczyna pachnieć kwiatowo, by na końcu ujawnić słodkie nuty bazy. To raczej zapach na mniej formalne okazje. No nie będzie pasował do eleganckich garniturów, a dobrze zgra się na przykład z lnianą koszulą e, i espadrylami. No, bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Czwarty zapach to Mancera czy Mancera e, Cedrat Bois. Zapach, który otwiera się owocowo, a kończy drzewnymi nutami. E, pachnie cytrusowo, a zarazem nieco słodko. Bardzo dobrą ma projekcję i trwałość. Jest taki świeży, ze skórzanym tłem, oryginalny i przyciągający zapach. Ciekawy może być fakt, że zbiera zarówno opinie bardzo pozytywne, są osoby zakochane nim, no i osoby zawiedzione. Ja lubię kontrowersyjne zapachy i dlatego dałbym mu szansę. Jest to raczej typowo męski zapach. Piąty zapach to Tom Ford Beau de Jour. No, tak, no nie wiem, w jakim to jest języku. Nieważne. Czy komuś trzeba jeszcze przedstawiać się tę markę? Od lat James Bond nosi garnitury od Toma Forda, a ty możesz nim pachnieć. Jest to bardzo męski, barberski zapach. Jeden z lepszych tego typu na rynku, ale bez typowego, agresywnego tonu barberskich zapachów, które no tak dają ci po prostu w twarz tą barberskością.
No tak wyobrażam sobie zapach, który lata temu mężczyźni używali po goleniu brzytwą. To dość ciężki zapach, ale nadal nadaje się nawet na cieplejsze dni. Dobrze zestawić go ze stylowym lookiem bazującym na klasycznych częściach garderoby i klasycznym slick backiem. Ostatni zapach to Prada Amber Pour Homme. Jest to zapach z typu fougère. Fougère oznacza po prostu kwiat paproci. Interesującym jest fakt, że ten zapach nie pachnie tak, jakby wskazywały na, no, na to jego nuty w opisie. Dla mnie to jak wyjść z tureckiej łaźni. To typowy mydlany zapach, daje ci poczucie luksusu i elegancji. Pasuje na wieczorowe okazje, ale będzie bezpiecznym wyborem niemal na każde okazje. Przywodzi na myśl klasyczne mydło do golenia w tradycyjnym salonie barberskim, najlepiej jeszcze takim sprzed lat. To tak naprawdę zapach na cały rok i do każdego rodzaju stylizacji. Wypróbuj te zapachy, możesz zawsze zamówić próbki i przetestować je na własnej skórze. Linki do każdego z tych zapachów znajdziesz w opisie do tego filmu. Przypominam, ja otrzymuję niewielki procent od Twoich zakupów, a Ciebie nic nie kosztuje. A jak masz więcej czasu, to obejrzyj ten film o perfumach, gdy dowiedzieć się, jak dopasowywać do siebie zapachy. Jeśli materiał Ci się spodobał, możesz postawić mi wirtualną kawę, korzystając z linku w opisie. Dzięki za uwagę, do zobaczenia następnym razem. Cześć!